Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest The Elder Scrolls V Skyrim. Dobrze, cóż tutaj ostatnio żeśmy działali, mianowicie <clears throat> wykonaliśmy pierwsze poważniejsze zadanie dla towarzyszy. A otóż razem z tym gościem, Farkasem, odwiedziliśmy miejsce zwane, jak ono było zwane? Kopiec Pelarza. A teraz mamy udać się z fragmentem Utrada, którego mieliśmy w tym otóż miejscu odnaleźć. Co oczywiście nam się udało. I teraz ma odbyć się ceremonia, takie oficjalne przyjęcie mnie w szeregi towarzyszy. A więc zaczynamy.
Bracia i siostry kręgu, dziś witamy nową duszę na naszym śmiertelnym łonie.
Posłuchajmy.
Ten mężczyzna przetrwał, stając do walki i okazał swą waleczność. Kto opowie się za nim?
Mogę zaświadczyć o odwadze stojącej przed nami osoby.
A czy unieślibyście tarczę w jego obronie?
Stanę u jego boku, aby świat nigdy nas nie pokonał.
A czy unieślibyście miecze za jego honor?
Tylko czeka, by skąpać się we krwi jego wrogów.
A czy unieślibyście kufle w jego imię?
Zaintonuję pieśń zwycięstwa, gdy w naszej sali biesiadnej zabrzmią opowieści o nim.
W takim razie ten krąg dokonał osądu. Jego serce bije dzikością i odwagą, które scaliły towarzyszy w dniach pradawnych, zielonych lat. Niech bije w rytm naszych serc, by ich echo odbijało się w górach, a nasi wrogowie drżeli na jego dźwięk.
Tak też się stanie.
Cóż, chłopcze, teraz jesteś jednym z nas. Wierzę, że nas nie zawiedziesz.
No cóż, dobrze, pogadajmy z nim. Czym jest przynależność do towarzyszy?
Znaczy to żyć tak, by twoi bracia i siostry tarczownicy mówili, że zaszczytem było walczyć u twojego boku. Chwała w bitwie, honor w życiu. Problemom stawiaj czoła otwarcie. Szepty i skradanie się zostaw rynsztokowym szczurom, które nie potrafią walczyć za siebie.
Okej. Co cię skłoniło do przystąpienia do towarzyszy?
Podobnie jak większość z nas, tę rodzinę znalazłem po straceniu własnej. Przemierzyłem tę krainę wzdłuż i wszerz, ucząc się wszystkiego na temat mieczy i toporów. Byłem zaledwie chłopcem, ale miałem w sercu ogień dorosłego mężczyzny. Moje ciało wkrótce zdołało dorównać hartowi ducha. Mój poprzednik Askar znalazł mnie w Hammerfell. Służyłem tam jako ochroniarz dla jakiegoś paniczyka. Sprowadził mnie tutaj i zdałem sobie sprawę, że właśnie znalazłem dom. Pracuję, by przynieść honor tej rodzinie oraz rodzinie, którą utraciłem. Dla mojej matki, ojca i dziadka. Dla wszystkich sióstr i braci tarczowników. Rodzina i honor. To właśnie znaczy być jednym z nas, chłopcze.
Okej. Czy to prawda, że towarzysze to wilkołaki?
Widzę, że dopuszczono cię do pewnych sekretów przed wyznaczonym czasem. Nieważne. Tak, to prawda. Jednak nie każdy towarzysz. Jedynie członkowie kręgu dzielą krew bestii. Niektórzy uczą się szybciej niż inni.
A ty?
Cóż, starzeję się. Myślami zaczynam wybiegać za horyzont, do Sovngardu. Obawiam się, że Shor nie powoła na swoje łono zwierzęcia, tak jak uczyniłby to z prawdziwym wojownikiem Nordów. Życie pod postacią zwierząt przybliża nasze dusze do daedrycznego lorda Hircyna. Niektórzy mogą woleć jego pola łowieckie, ale ja przedkładam nad to bractwo Sovngardu.
Okej. Szukasz lekarstwa?
Tak, ale to niełatwa sprawa. Ale nie musisz dzielić trosk ze starym wojownikiem. Dziś powinniśmy radować się z twojej odwagi. Jeśli chcesz lepszą broń niż to coś, to porozmawiaj z Eorlundem.
Spoko. Pogadajmy z Eorlundem. Musimy także, będziemy chyba musieli teraz wykonać jakieś podstawowe zadanie. Znowu dla towarzyszy. Ale to wszystko się okaże z czasem.
Mam sporo stali do wykucia.
Dobra, pogadajmy z Eorlundem.
Tak, chłopcze.
Dobra.
Mogę ci wykuć każdą broń, jaką sobie zażyczysz.
No spoko, spoko, spoko.
Najlepsza kuźnia w Skyrim.
Całkiem miło.
Właśnie przed nią stoisz.
Zauważyłem, zauważyłem. Dobra, poproszę topór wojenny.
To się nazywa sprytna broń. Lekka, mocna, praktyczna. Rozwal w moim imieniu kilka czerepów.
Spoko. Spoko, ziom.
Hmm?
Jeszcze jedna kwestia. Czy ty coś możesz...
Chwała Bogom!
Co ty możesz mi sprzedać? Elfie rękawice już się pojawiły. Wilcza zbroja. Wilcze buty. Wilcze rękawice. Wilczy hełm. Takie coś bym chciał sprawdzić. Moja zbroja ma... Dużo, dużo lepszy pancerz. Dobra. Nie było pytania.
Mhm.
Jednak pancerz krasnoludzki jest dużo, dużo lepszy. Dobra, pogadajmy z... Myślę, że z Aelą. Dla nich zadania są dosyć interesujące. Głównie polegają na eliminacji dzikich zwierząt.
Dysponujesz ponoć większą siłą niż...
Pogadajmy z nią.
Wykrztuś to z siebie. Jarl Białej Grani poprosił nas o pomoc.
Szukam pracy.
Zdaje się, że zamieszkały tam drapieżniki i napadają rolników oraz podróżnych.
No spoko.
Ktoś musi tam iść i zająć się tymi bestiami.
Okej. Zajmę się tym.
Dobrze. Wiedziałam, że możemy na ciebie liczyć. To tylko bestia, ale uważaj. Bestie Skyrim mają w sobie więcej krzepy niż inne.
Alright. Dobra. A więc... Gdzie się mamy udać? Tutaj się mamy udać. A więc przenieśmy się do kopca pylarza. Jeszcze jedną rzecz chciałbym sprawdzić. O, tutaj to. Aha, okej, to jest obok. A więc myślę, że dzisiaj zajmiemy się głównie tymi dwoma sprawami. Zabicie dzikiego zwierza w jarze Zielone Źródło oraz zabicie przywódców bandytów tutaj w tym obóz Cichych Księżyców. Dobrze, przenieśmy się do kopca pylarza. Szybka podróż na szybciora, rachu ciachu i postrachu. Dobra. Poszłem sam. Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Dobra, wyciągnijmy sobie łuk. I zacznijmy podróż. Okej, tam jest nasze miejsce, nasz cel naszej podróży. To do niego mamy się udać. Dobra, oczywiście sobie pozbieramy kilka jakże cennych składników alchemicznych. Dobra.
Dobra, przyczajmy się. Chyba niedźwiedź przed nami. Chyba go widziałem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że całkiem sprawnie damy sobie z nim radę i że nie będzie to większy problem dla nas. Okej, on gdzieś tutaj się czai. Chyba jest za tym wzgórzem. Za tą skałą. Oczywiście. Nie ma mnie tu, nie ma mnie tu. A tutaj jeszcze wilki palują. W dodatku. Na jelenie. Napuścił się za tym jeleniem, ja nie wiem. Jakieś kompletnie zdemolowane miejsce. Wygląda na obóz myśliwych, ponieważ strasznie sporo jest dosyć interesujących skór. Dobra, oni gdzieś tam pobiegli. Ten nasz... No, a to sobie weźmy. Nasz cel gdzieś tam pobiegł, ten niedźwiedź. Dobra, to sobie otwórzmy. Włóczeń. Mam nadzieję, że nie będzie z tym większych kłopotów. Okej. Daliśmy radę. Elfie buty nas raczej nie interesują. To jakiś mieszek złota. Dobra. Wszystko w porządku. Tyle, że o, moja zwierzyna gdzieś spieprzyła. Ja ją będę musiał gonić. Gonić, gonić. <clears throat> Okej, tutaj jest ten wilk. Zdejmijmy go. Strzała poszła. Dobra. Już po wilku. Wilk zdechnął. Okej. Dobra, a niedźwiedź też gdzieś tu na pewno za chwilę się pojawi. Tam jest, dalej goni tego jelenia. Dostał strzałą. Kolejną. Cholera jasna. Jak ten się puścił za tym jeleniem. Jeszcze coś tam zaczęło go gonić. No nic, a ja za nimi cisnę. Jak widać, dosyć interesujące polowanie na niedźwiedzia. Łoż ty! Zdychaj, kurna misiek.
Tak, o, dostał, dostał. Dobra, leczymy się. Okej. Dobra, musimy wrócić do Aeli teraz, ale myślę, że tym się zajmiemy w nieco późniejszym terminie. Okej. Muszę przyznać, że łatwo nie było. To na pewno. Strasznie się... Myślałem już w pewnym momencie, że go nie dogonię. Tak zaczął skubany gonić tego jelenia. Dobra. Przenieśmy się do kopca Pylarza znowu. I pójdziemy do obozu Cichych Księżyców, czy Cichego Księżyca, jak to się tam nazywa. Tam coś się znowu dzieje. Chyba ktoś tam coś czarował, ale może mi się tylko zdawało. Może to była jakiś niewielki błąd graficzny. Dobra, wyciągnijmy swój łuk. Niedźwiedź przed nami. Kolejny. Dostał. Tak, zdychaj, misiek. Uuu, ale dostał. Z mojej ciupacki. Ciupacką zem go pomacał. Dobra, leczym się, leczym się, leczym się. Dobra, przywracanie nam wzrosło, bardzo miło. Dobra. No, naprawdę, niedźwiedź zdechł, na szczęście. Udało nam się go w miarę sprawnie rozwalić. Okej, a my tymczasem będziemy musieli podążać w kolejne miejsce. Dobra, świetliki połapane. Weźmy nasz łuk. No cóż, owszem, mogłem użyć lepszych strzał w walce z tymi niedźwiedziami. Ale no, czy był w tym większy sens? Być może. Dobra, gdzie to jest ta miejscowa, do której mam dotrzeć? Chyba coś tam oddali. Oj, jeleń, jeleń, jeleń. Tak jest, strzała leci. Ładnie, dostał, dostał. Skradanie wzrosło także. A, widzicie, widzicie. Okej, mam to zaznaczone, powinno być to bardzo miło widać. Dobra, jeszcze kawałek. I to całkiem niezły kawałek. Dobra, jak na razie polujemy bardzo skutecznie. Wręcz niezwykle skutecznie. Dobra. Skóra nas interesuje i strzały. Dobra, tutaj jakieś kwiatki niebieskie. Bardzo przydatne zresztą. Dobra, podążamy, podążamy, podążamy. Nic nie ma. Dobra, już widać chyba miejsce, do którego mamy dotrzeć i w którym mamy urządzić rzeź bandytów. Bandyci tu dostaną po dupie i to nieźle.
Ostatnio, gdy wracałem z Kopca Pylarza, tego nie widzieliście oczywiście, otarłem się lekko o te miejsce. Kilku tutaj gości zdjąłem. Oczywiście nic poważniejszego, nawet nie mam tego miejsca odkrytego. Dobra, ale sobie tutaj zajrzyjmy. Cóż tu jest? Cóż tu się dzieje? Na razie niewiele widzę. Właściwie to nic nie widzę. Dobra, Obóz Cichych Księżyców. Zobaczymy, co nam się tu uda zdziałać. Mam nadzieję, że nie będzie źle. Tutaj jakieś ognisko. To może być ktoś przy nim. A jednak pusto. Nie wiem, czy wy to usłyszycie, ale ja słyszałem kuźnię. Tam u góry powinna chyba jest kuźnia. O ile mnie pamięć nie myli i uszy również. A co w beczkach? Ziemniaki. Dobra, nic sensownego. Dobra, musimy wejść do środka. Dobra, przebiegnijmy się nieco. Jak się tutaj dostać? To jest zamknięte. Czy nie ma tutaj jakiegoś... A, raczej nie będzie. Raczej nie będzie. Dobra, musimy wejść tutaj na górę. Dobra, wchodzimy. Oczywiście się skradamy. Obóz Cichych Księżyców. Zobaczymy, co tutaj spotkamy. Kolejne tajemnicze miejsce, pełne niebezpieczeństw. Tym bardziej, że jestem tutaj sam. Całkowicie sam. Dobra, gościa zdjąłem. O, dobra, ten bandyta i przywódca już też zginął. Dwa razy go trafiłem z łuku. Powiem szczerze, nic specjalnego. Gościu nie stanowił dla mnie większego problemu, naprawdę. Ktoś tam jeszcze jest. Dobra, teraz może przełączmy się na topór i tarczę. W celu oczywiście zrobienia małego widowiska dla was, jakim bez wątpienia jest walka wręcz. Dobra, zachowujmy się nieco po cichu, spróbujmy nie spowodować tego, żeby oni tutaj przyszli do nas. Okej. Dobra, kolo. Dostał! Tarczą go zarypałem. Dobra, złoto, strzały. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Czeladnik. Myślę, że powinienem dać sobie z tym radę. Wytrych padł.
O, prawie. A! Kurde, już myślałem, że to otworzę. Dobra, otwarte. Spoko. Spoko oko. Tutaj są jakieś przydatne eliksiry. Co to jest? Księżycowy stalowy topór wojenny. A weźmy to. O. Albo i nie bierzmy tego. Ponieważ dosyć to jest ciężkie. Dobra, ten wywalmy. Jest chyba więcej wart nawet. Dobra, tu weźmy sobie te mikstury. Tutaj też jeszcze są. No, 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 popatrzmy. To jakiś kufer, kolejne mikstury, zwoje, hajsik. Poza tym nic specjalnego. Dobra, to sobie weźmy. Okej, idziemy na górę. Aż tutaj chyba już nic nie ma. Zgadza się, zgadza się. Dobra, wejdźmy na górę. Zobaczymy, co tu będzie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? A, dobra, jestem za tą kratą. Tam była zamknięta. To jeszcze szło wejść w dwojaki sposób. Można było przejść dołem albo przejść górą. Jak widzicie, tutaj można było wskoczyć. Tam jest wzgórze, tam się da wejść. Kiedyś udało mi się tędy dostać. Okej, dobra. Wszystko mamy. Nie schodzę na dół z powrotem. Tutaj sobie otworzę. I pójdziemy jeszcze na sam szczyt tego miejsca. Zobaczymy, co tam będzie na nas czyhać. O, chyba mnie usłyszeli. Mamy trzech popańców do eliminacji.
Zróbmy tak! Uciekaj, a ja cię dziabnę w plecy!
Łucznicy i mag. Największym zagrożeniem dla mnie jest obecnie ten mag. Temu jak będzie tak szas. Uuu, ale dostał po ryju tą tarczą. Naprawdę nieźle. Okej, uleczmy się. Dobra, bardzo ładnie. Dobra, co on miał? Wytrych, złoto. Nic specjalnego. Co wy tu macie? Strzały. To mnie bardzo interesuje. A poza tym to nic. Tutaj troszkę sztabek żelaza. Jestem znowu kuźwa przyciążony. Cholera. Cholipka, cholipka. Mam za dużo mikstur. Muszę coś z nimi zrobić. To sobie dodam do ulubionych. To sobie też dodam do ulubionych.
Dobra, to wywalmy. Sorry, ale ja hajsu mam dużo, ja nie potrzebuję specjalnie dużo pieniędzy. Dobra. Co my tutaj znajdziemy? Coś przydatnego w tym kufrze. 4 wytychy, 55 sztuk złota, srebrny pierścień. Dobra. Nic poza tym sensownego. Okej. A weźmy to. Dosyć jest to warte. Tu też. Tu jest opisane księżycowa kuźnia. Ona jest jakoś związana z tymi księżycami tutaj. Nie do końca wiem, czy można ją w jakiś tam sensowny sposób wykorzystać. Jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, czy można coś z nią zrobić. Wiem, że ona jest w jakiś sposób związana z księżycem, z fazami księżyca. Okej, dobra. Tutaj żeśmy ich wszystkich pięknie wyrżnęli. No dobra, i wypadałoby powrócić sobie do Białej Grani. Myślę, że się tam przejdziemy. Tak i na spokojnie pochodzimy sobie, przejdziemy się, zobaczymy, co tam napotkam. Ale weźmy sobie łuk i spróbujmy się nieco poskradać, poskradać. Dostał! Już myślałem, że chybie. No, ale udało się. Kurna, ja to mam szczęście. Dobra. Jak widzicie, łuki nie są mi obce. Małe poroże i troszkę tej skóry. Dobra. Tutaj jest obozowisko gigantów. <clears throat> Oni tam mają dosyć fajne skarby w skrzyniach. Ale ja jeszcze jestem na zbyt niskim poziomie, żeby się tam zapuszczać na walkę z gigantami. O, tu jest Nirt. Chyba tak się to nazywa. Zobaczmy. Kamień Nirnu. Nirn, przepraszam. O, tu też jest jakiś szkielet z mieczem orkowym, ale on jest mało wartościowy. Orkowie głównie robią dobre pancerze. Jeśli chodzi o broń białą, to nie są aż tak bardzo skuteczni. Musiałbym sobie stworzyć jeszcze krasnoludzki łuk. Dobra, przyspieszymy naszą podróż nieco. Dobra, ja wejdziemy do Smoczej Przystani. Szybką podróż odbądźmy. Tam muszę poinformować pracownika, jak on się nazywał?
Mam nadzieję, że trzymasz się z
Avenici. Avenici on się nazywał. Proventus Avenici chyba. Tak. Muszę go poinformować o tym, że zagrożenie ze strony bandytów w tym obozie, jak on się nazywał też? Cichych Księżyców? Czy jakoś tak? Już nie ma zagrożenia z ich strony. Okej, jesteśmy i on tu sobie śpi, ponieważ jest środek nocy.
Niech niebiosa ci błogosławią, a droga łatwą będzie.
Proventus Avenici. Dobra. Dawaj hajs.
Doskonale. Wiele ci zawdzięczamy.
Oto twarda.
Oto nagroda.
Dobra, mamy 100 sztuk złota.
Jedyna rzecz, jaką pamiętam, to stara opowieść o Tiberze Septimie, zwanym Smoczym.
Może szaleństwa nie ma pod tym względem, ale jest i tak całkiem, całkiem nieźle. Dobra, a my tymczasem jeszcze musimy się przejść do Aeli, która ma dla nas też chyba jakąś nagrodę związaną z tym, że wykonaliśmy zadanie dla niej. Zabiliśmy tego niedźwiedzia. O, zielennik. Okej. I może tam się przejdźmy, a się przebiegnijmy. Okej. Okej. Tędy przejdziemy. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Przełączyłem się na broń białą. Dobra, musimy wejść do Jorvask. Ona już też na pewno śpi. No bo oczywiście kondycha mi się skończyła. Jorvask. O, tu jest Aela.
Dysponujesz ponoć większą siłą, niż mogłoby.
Pogadajmy.
Jesteś na polowaniu?
Okej, oczyściłem leże bestii.
Dobra robota. Te bezmózgie prymitywy nie miały żadnych szans.
No nie miały. 150. Ładnie. Zarobiliśmy troszkę.
W porządku. A, jesteś.
Coś jeszcze? A ja bym ci powiedział, że szukam pracy.
Wciąż nie brak ci zapału. To dobrze. Może Skior nie mylił się co do ciebie. Zaplanował dla ciebie coś specjalnego.
No.
Lepiej z nim porozmawiaj.
Okej. I myślę sobie, że w tym momencie zakończymy dzisiejszy odcinek. Następny odcinek rozpoczniemy od wizyty u Skiora, który ma dla nas jakieś informacje, jakieś specjalne zadanie, które będę chciał wam je oczywiście pokazać. Słuchajcie, jeśli ten odcinek wam się spodobał, to oczywiście zachęcam was do zostawienia komentarzu, zostawienia oceny, do zasubskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Do następnego. Ciao.